Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Nie założyłem czapki. Dzisiaj poniedziałek, rozpoczynamy oczywiście nowy tydzień, więc witam Ciebie, mój drogi kumplu typerski. Jeżeli wbiłeś już tutaj na kanał Strefa Typerów, to gorąco zachęcam, żebyś zostawił łapę w górę, zasubskrybował ten kanał, żeby być tutaj ze mną i z moimi czasami śmiesznymi, czasami dobrymi typami na bieżąco. Dzisiaj bawimy się na Betfanie, także będzie konkursiwo na Betfanie, będzie oczywiście promocja na Betfanie. <coughs> Taki standardowy układ filmu, więc jeżeli nie jesteś zainteresowany, możesz to już tam przewijać do, do typów. My lecimy oczywiście z promocją na Betfanie. Dzisiaj będzie króciutko, bo promocja na Betfanie jest bardzo prosta. Jeżeli jeszcze nie masz tam konto, to możesz takie założyć. Możesz to zrobić oczywiście z naszego linku, który będzie się znajdował w opisie filmu. Następnie po założeniu konta starczy wpłacić minimum pięć dyszek, maksymalnie sto pięćdziesiąt i Betfan tutaj potraja pierwszy depozyt. A co to oznacza? No jeżeli sobie wpłacisz na przykład sto pięćdziesiąt złotych, co jest oczywiście maksimum, to trzy stówki jeszcze dostajesz w bonusie, czterysta pięćdziesiąt jest łącznie nagranie. Bonusem grasz jak chcesz, jedyne tutaj wymagania ze strony Betfanu, Betfana to kurs łączny trzy zero, nie ma tutaj wymagań na kurs poszczególnego zdarzenia i kupon składający się co najmniej z dwóch zdarzeń. Jeszcze raz, jeżeli jesteś tutaj zainteresowany, odsyłam do opisu tego filmu. Zapraszam jeszcze Was wszystkich, zanim przejdziemy tutaj do konkursu, do naszych mediów społecznościowych, Facebooka, Instagrama, Discorda, szczególnie tutaj na Discorda. Na każdym z tych źródeł dzieje się naprawdę mnóstwo rzeczy. Na Discordzie tutaj co chwilę jakieś konkursy, giveawaye czy inne ligi typera i turnieje. Także warto, warto tam dołączyć. Jest nas na Discordzie ponad jedenaście tysięcy, także kawał społeczności. Konkursiwo, oczywiście jeszcze konkursiwo, nie może tego zabraknąć. Dwie dyszki na Betfanie dzisiaj, czyli y, też standardowe zasady. Łapka w górę, subskrypcja tego kanału. W komentarzu typujemy dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Radomiakiem a Stalą Mielec. Zaskoczyłem was pewnie teraz. Typujemy do godziny dziewiętnastej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez e-maila gracza na Betfan, bo tutaj są e-maile. Warto o tym pamiętać i warto zerknąć tutaj na ściągawkę, która będzie się znajdowała na dole. Nie biorą jak zawsze tutaj udziału w zabawie. <clears throat> Wczorajszy kupon, mocna sinusoida. Niestety nie ma tutaj jakby formy na początku marca. Dzisiaj walczę o kolejny kupon, zielony oczywiście, zobaczymy, co z tego będzie. Statystyki, no i myślę, że możemy przechodzić się do Betfana. No i na dzisiaj dubel, <clears throat> będę grał go mocniej. Coś mnie gardło kurde boli. Bo wydają mi się moje tutaj selekcje bardzo fajne i myślę, że też Ameryki nie odkryję, no nie, jak tutaj sobie to postawię. Inter z Genoą stawiam tutaj na minus półtora. Handicap w stronę Interu, czyli muszą wygrać różnicą co najmniej dwóch goli. No Inter pokazał w poprzedniej kolejce, bo to była poprzednia kolejka z Atalantą, Że oni się nie pierdzielą jeszcze. Że ta przewaga, którą mają, to jest za mało dla nich. Po prostu zagrali koncertowy mecz, co prawda tam ze dwa czy trzy błędy im się zdarzyły w defensywie, no ale i tak wygrali cztery do zera. Cisnęli cały czas jeden zero, dwa zero za mało. No i wydaje mi się, że będzie tak samo z Genoą. Nie ma tutaj jakby nowych absencji, tylko Thuram jest z przodu niedostępny. Może tutaj czas w końcu, żeby Arnautowicz zaliczył jakieś liczby. Ale zobaczymy, jak to będzie. No i <laughs> kurde, myślę, że Ameryki nie odkryję. Jak powiem wam, że gram to samo w meczu Arsenalu, tylko że na Arsenal. Arsenal tutaj gdzieś czai się. Czai się za Liverpoolem i Manchesterem City w walce o mistrzostwo. Jeżeli ten mecz wygrają, będą mieli jeden punkt straty do City i dwa do Liverpoolu. Także ciasno, ciasno jest w topie. No a Sheffield, jak spojrzymy sobie na Sheffield, no to sześćdziesiąt sześć goli straconych. Najgorsza defensywa w lidze. E, tutaj podobnie, w Arsenalu nie ma jakichś kluczowych absencji, także po prostu wydaje mi się, że tutaj różnicą dwóch goli co najmniej wygrają. I tak jak mówiłem, <clears throat> gram to dzisiaj mocniej, czyli za sto pięćdziesiąt. Potwierdź, trzysta czterdzieści pięć będzie mogło tutaj wrócić, czyli prawie dwie stóweczki profitu. Mam nadzieję, że to się zazieleni. Klikam. Dziękuję pięknie, życzę wam udanego wejścia w tydzień, dobrego poniedziałku i widzimy się jutro, jak zawsze rano. Elo!